W tej części zajmiemy się filtrowaniem zapisów dostawców. Jeśli wejdziemy sobie na listę dostawców, przede wszystkim możemy przefiltrować dane tutaj. Oczywiście po nazwie, po każdej kolumnie, którą tutaj widzimy. Jeśli jakieś nie widzimy, możemy sobie je tutaj dodatkowo dodać. Możemy użyć szybkiego filtru tutaj, wybierając kolumnę, po której chcemy filtrować, czyli bardzo szybko mogę sobie przefiltrować, pokaż mi dostawców, których saldo jest różne od zera. Mogę użyć tego szybkiego filtru, na przykład używając skrótu klawiszowego Alt F trzy, czyli stając na na przykład kodzie lokalizacji. Jak dam Alt F trzy, system przeniesie tą wartość do filtra. Czyli automatycznie wybierze kod lokalizacji i wpisze tą wartość do filtra. Możemy oczywiście użyć filtru zaawansowanego, gdzie na każdą, czy to z widocznych kolumn, czy z katalogu wszystkich kolumn, możemy założyć dowolny filtr, czyli nawet jeśli ta kolumna tutaj na, na widoku nie jest dostępna, możemy tutaj w kolumnie wszystkie wybrać na przykład miasto. Wybierzmy London. Nie ma. Możemy wybrać L gwiazdka, czyli wszystkie gwiazd-, miasta na L. W ten sposób możemy filtrować po każdym, po każdej kolumnie, nawet jeśli ona tutaj nie jest widoczna. Możemy także użyć filtra typu ogranicz sumy. Filtr ten pozwala na ograniczenie kolumn, które mają wartości, czyli saldo należne, płatności, obroty, bo te kolumny możemy sobie tutaj pokazać. Jeśli jakiejś kolumny nie ma, poproś swojego partnera, który opiekuje się systemem, na pewno bardzo szybko jest w stanie taką kolumnę dołożyć. Na kolumnę saldo te filtry tutaj nie wpływają, ponieważ saldo jest zawsze na dziś. Także na kolumnę saldo wpłynąć nie możemy, ale saldo należne czy płatności są wrażliwe na filtry tutaj dostępne w funkcji ogranicz sumy, czyli jeśli tu wpiszemy rok dwa tysiące dwudziesty, no to wszelkie, wszelkie kolumny, które są wyliczane, pokażą już nam dane tylko za dwa tysiące dwudziesty rok. Możemy się w te dane wklikać i zobaczymy, że data księgowania tutaj jest zawsze, zawsze z dwa tysiące dwudziestego roku. Możemy także założyć dodatkowe filtry związane z wymiarami, czyli filtr działu, filtr projektu lub waluty. Można także użyć filtru grupy księgowej dostawcy, czyli na przykład możemy sobie wybrać dział i jeśli mamy transakcje związane z danym działem lub kontrahentów, to by tutaj nam system te wartości wszystkie przefiltrował.